Nie możesz iść na siłownię, a chcesz zbudować atrakcyjną sylwetkę? W tym filmie przedstawię Ci najprostszy sposób, jak tego dokonać. Kiedy byłem młodszy, moi rodzice mieli negatywne nastawienie do siłowni. Mieli jakieś fałszywe przekonania, że na przykład siłownia hamuje wzrost. Więc na początku musiałem trenować w domu. I właśnie podczas domowych treningów zbudowałem podstawową siłę i całkiem spoko sylwetkę jak na tamten czas. Wiele osób ma to błędne przekonanie, że aby zbudować fajną sylwetkę, musisz chodzić na siłownię. Nie, nie musisz, bo budowanie sylwetki działa dla każdego dokładnie w taki sam sposób, niezależnie od miejsca treningu. Ale zanim zaczniesz trenować, to przydałoby się, żebyś miał swój spersonalizowany plan treningowy. Więc jak chcesz uzyskać takowy plan oraz moją bezpośrednią pomoc i zaliczyć podobną transformację do mnie, to umów się na darmową konsultację w pierwszym linku w opisie. Widzisz, żeby zbudować estetyczną sylwetkę, musisz zadbać o trzy sektory swojego życia. Mianowicie trening, bo to on stymuluje nasze mięśnie do wzrostu, dieta, bo to ona nam pozwoli budować czystą masę mięśniową oraz sen, bo to on odpowiada za regenerację naszego ciała. Jak już wiesz, co odpowiada za budowę sylwetki, to przejdźmy do pierwszego sektora, jakim jest trening. W domu twój sprzęt jest mocno ograniczony, jak nie zerowy, ale jednak warto zainwestować w jakiś drążek rozporowy oraz ewentualnie gumy oporowe, bo to zdecydowanie ułatwi Ci drogę do estetycznej sylwetki. Jak skompletujesz potrzebny Ci sprzęt, to Twój trening będzie się opierał na Twojej własnej masie ciała, na ćwiczeniach kalistenicznych. Możesz zacząć od robienia pompek, przysiadów, planków, wykroków, zakroków, podciągnięć czy spięcia brzucha w leżeniu. I taki podstawowy zestaw ćwiczeń na początku w stu procentach Ci wystarczy, żeby sprogresować wyglądowo. Ale z czasem będziesz musiał dodawać coraz więcej i coraz więcej stymulacji dla Twoich mięśni, żeby mogły ciągle rosnąć. A jak to zrobić? Dodatkowy bodziec dla Twoich mięśni spowoduje dodanie serii, powtórzeń czy obciążenia. Więc jak już powyższe ćwiczenia nie sprawiają Ci problemu i robisz je na wysokich powtórzeniach, to pomyśl o modyfikacji planu. Drugim sektorem jest dieta. I tutaj zupełnie nic się nie różni od zwykłego treningu na siłowni. Jesteś chudy? Wejdź na masę, dodając około trzysta kalorii do swojego zapotrzebowania. Jesteś otyły? Wejdź na redukcję albo rekompozycję, odejmując około trzysta kalorii od swojego zapotrzebowania. Pamiętaj jednak o tym, żeby twoja dieta była dobrze zbilansowana i żeby chociaż osiemdziesiąt procent tego, co zjadasz, było to czyste jedzenie. Jeśli masz problem ze słodyczami, zamień je na owoce. Jeśli masz problem z podjadaniem, pij dużo wody. Zadbaj również o podaż białka w ciągu dnia, bo jest to bardzo istotne w kontekście budowania naszych sylwetek. Jedz go tak od jeden przecinek sześć do dwa i dwa grama na każdy kilogram masy ciała. Trzecim sektorem jest sen. Tutaj akurat krótka piłka. Śpij minimum siedem godzin dziennie.
I pamiętaj o tym, że czas, kiedy leżysz w łóżku, nie równa się czasu snu, więc kładź się tak pół godziny wcześniej niż powinieneś, aby dać sobie czas na zaśnięcie. Takimi protipami, które zdecydowanie poprawią jakość Twojego snu, są na przykład nie picie wody tak dwie godziny przed snem, oczywiście w dużych ilościach, bo spowoduje to, że podczas nocy będziesz się wybudzać i będziesz musiał iść do kibla. Zadbaj o to, żeby Twój pokój był ciemny, zimny i cichy, żebyś mógł w spokoju spać. Pamiętaj o tym, że jeżeli chcesz uzyskać moją spersonalizowaną pomoc w budowaniu Twojej wymarzonej sylwetki, to kliknij w pierwszy link w opisie. Zostaw suba, a jeżeli chcesz zgłębić temat budowania estetycznej sylwetki, to kliknij tutaj. Yo!